Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bratkowie, dziś chciałem się odnieść do prymasa Polaka i biskupów. Czy wyście już całkiem postradali zmysły? Jak można Kościół, władzę Chrystusa oddać pod panowania ludzi świeckich? Mszę świętą i wasze kapłaństwo. Jak prymas Polak i episkopat mógł do tego dopuścić? Nie dość, żeście nam uczynili dni szatana, Allaha w kościele, to jeszcze doprowadziliście do spustoszenia tego domu. Teraz całkiem pozwalacie go upodlić i znieważać. Dla krzyża się umiera, ale my wiemy, kto nienawidzi krzyża. Kościół, jakby miał prymasa jak Wyszyński, to by do tego nie dopuścił. Ale wy chyba macie za wzór Lutra. Wstyd! Wojciech Polak powiedział, że łamanie zakazów podczas epidemii jest naruszeniem piątego przykazania oraz wyraził nadzieję, że minister zdrowia przedłuży sankcje dla Kościoła. Skrytykował też księży. W wywiadzie T V N dwadzieścia cztery wprost przyznał, że księża, którzy łamią zakazy dotyczące gromadzenia się wiernych w świątyniach, zachowują się nieodpowiedzialnie. Podkreślił, że jego zdaniem jest to grzech przeciwko piątemu przykazaniu oraz jeszcze wzmocnił swój przekaz tym, że ograniczenia muszą być przestrzegane. A co do piątego przykazania, to ja ci powiem, pastorze Polaku, odpowiem, co o tym myślę. Jezus rzekł: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. No właśnie, prymas bardziej dba o ciało niż o waszą duszę. A powiedziane jest, jeśli nie będziecie pożywali ciała pańskiego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będzie w was życia. I tak prymas Polak pozbawił was chleba życia i zabił wasze dusze. Chleb żywota musi być umieszczony w was, bo jest pełen Ducha Świętego. Wasze ciała są świątynią dla Ducha Świętego i w nim musi być umieszczony chleb żywota. Stwierdzam fakt. Prymas Polak zabija wasze dusze, jak również katuje mistyczne ciało Boże, czyli Kościół Święty. Wielu bowiem postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego, o których często wam mówiłem, a teraz mówię z płaczem. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. To ci, których dążenia są przyziemne.
A żeby nie było, że kłamię, to posłuchajcie kogoś mądrzejszego ode mnie, co wam powie na ten temat więcej. Śmialiście się z księdza Piotra Natanka, a on precyzyjnie dziesięć lat temu to przepowiedział, niesłusznie dyspensowane. Teraz wiecie dlaczego. No to posłuchajcie.
Dzieci, Kościoła już nie ma. Zamiast wody święconej macie płyn or, orle, orle, z Orlenu, którego i tak w Polsce nie macie, bo go Niemcy wykupili. Zamiast łaski uświęcającej udzielanej przez kapłanów macie wywody, wymioty dziennikarzy, którzy się pocą i wiedzą, jak temu zapobiec. Zamiast kościołów macie telewizory. Nastąpiła nieprawdopodobna rewolucja. Za chwilę nie będziecie mieli pieniędzy, bo to ta reforma ku temu zmierza, bo są wszędzie zarazki. Nie będziecie już nic mogli podjąć, będziecie we wszystkim posłuchi, posłu, podsłuchiwani zgodnie z prawem i oddacie wasze umysły ich systemowi. Pan Jezus nas przestrzegł w dziesięciu przykazaniach. Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego, jak zapowiedział, czeka nas rok nieprawdopodobnego świadectwa. Świadectwa da, danych, danych wobec dziesięciu przykazań. Ja nie przypuszczałem, że to tak aż pójdzie mocno. Że to przyjdzie tak szybko. Dlatego jest to poligon doświadczalny. Następne ustawy zgodnie z prawem wyciszą Kościół katolicki. Nasi biskupi przejrzeją, ale w nocniku już z, re, z ręką w nocniku. To już będzie goodbye Winnetou. Takiej zdrady wewnętrznej Kościoła, jak było po Soborze drugim, jak była po, nie było nigdy w, w historii Kościoła. Dzieci, wrogowie burzyli kościoły, mordowali księży, łapali wiernych. Dziś nie zabili nikogo i nikt do kościoła nie przychodzi. W dwa tysiące jedenastym we wstępie do tej malutkiej broszurki dzieci pisałem, bo wtedy o dziwo na zmartwychwstanie w orędziu przyszedł Bóg, Pan Jezus i później Matka Boża. Wtedy też było to zmartwychwstanie. Wtedy tak pisałem. Podczas tegorocznego Triduum Paschalnego dwa tysiące jedenastego roku, przeżywanego na pustelni Niepokalanów Grzechyni, głosiłem cykl kazań, kiedy król, król przyjdzie, podrętwiejecie.
Bo moi drodzy, w Ogrójcu, kiedy przyszedł Judasz z watahą, Pan Jezus przedstawił się jako Bóg. Kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu. Powiedział słowa, ja jestem. Przedstawił się jako król. I ewangelista pisze, wszyscy padli martwi na ziemię. Podrętwieli. Przedstawiając w nich wielkie cierpienie Boga z powodu buntu współczesnego świata i człowieka wobec samego Boga. Największe święta katolickie nie wolno nam celebrować. Zaznaczam, w Polsce jeszcze prywatnie, ale w Niemczech, we Włoszech nigdzie nie ma, kapujecie? Jak patrzyłem wczoraj na zdjęcia z Watykanu, to nasza telewizja transmituje wszystko. Sam papież nic. Zdjęcia z Częstochowy. Paru zakonników, nikogo w kaplicy Matki Bożej. Rozumiecie? Jedna trumna. Zrealizowali heretycki plan. Ukryjcie Boga w waszych serduszkach. Wybito na ziemi publiczny kult, już nie tylko po drodze, ale i wewnątrz świątyni. Dzisiaj Tygodnik Powszechny, Znak, Dziedzictwo Unii Wolności święci triumf, ta zaraza diabelska, która nam dana była przez masonerię już za komuny w latach pięćdziesiątych w prezencie przysłana, dziś triumfuje swoje zwycięstwo. Zamilkły dzwony w naszych kościołach. Nikt nie przyszedł na rezurekcję. W dwa tysiące jedenastym roku Bóg tak mówił do nas, moi drodzy, w swoim orędziu. Wy jednak tego nie rozumiecie. Nie chcecie tego widzieć. Nie chcecie mnie spożywać. Na co umarłem? Jak bardzo jestem osamotniony, to w dwa tysiące jedenastym roku. Gdzie są tłumy witające mnie w dzień zmartwychwstania? Dziś na rozkaz naszych zdrajców biskupów nikogo nie ma w kościele polskim. Czy wy to rozumiecie? Oni wszyscy powinni się poddać do dymisji ad statim. To są zdrajcy, barbarzyńcy. Może nie wszyscy, nie wszyscy z nich, ale ci medialnie wołający. Oni powinni wszyscy skończyć tak, jak podczas rezurekcji kościuszkowskiej.
Dla zdrajców już nie ma wyjścia. Judasz był honorny i wziął stryczek i się powiesił. Coście wzięli od masonerii, że my dziś Polacy nie mogliśmy wyjść na nasze obejścia kościelne z rezurekcją. O przeklęci zdrajcy! Czy Żydzi by na to pozwolili? Czy islamici by się zgodzili? Ćwiczyli, ćwiczą swój mechanizm jednej wielkiej religii na nas, chorych, słabych katolików, których przejęła masoneria i katolicki liberalizm. Pan Jezus w orędziach na dziesięć przykazań mówi do nas: dziecko, nauczanie Kościoła o grzechu i o przykazaniach Bożych zostało wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Wy nie rozumiecie, co to jest liberalizm. Ukryli pod hasełkiem wolności lansowanie uroczystego szatanizmu. Powiedzia- mówią wam, że jesteście wolni i wszystko wam wolno. Cogito ergo sum. Myślę, że okłamano was. Dzieci, wybito wam rzeczy wieczne. Stąd macie potężny lęk. Jesteście zaszczuci. Oddano was w tych, w tych dniach uroczyście w ręce szatana. Dlatego Bóg mówi, zostało to wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Kościelny liberalizm ma tytuł modernizm. Przypominam, ukrył się on po kasacie modernistów przez Piusa Dziesiątego papieża świętego w ruchu liturgiczno-biblijnym. Sprytnie się ukryli i dzieci rozsadzili Kościół i przejęli totalnie władzę nad nim. Ten katolicki liberalizm, mówi Bóg Ojciec w tym orędziu o, o przykazaniu Bożym w tej zielonej książeczce, ma na celu ujednolicenie nauczania wszystkich religii, aby mogła powstać jedna religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat. Staniecie się małpami, zwierzętami, chcą przejąć kontrolę nad waszym umysłem. Jeśli nie wyłączycie telewizorów i poddacie się szczepieniom, jest po was.
Tak jak osłabiono nasze dzieci diabelskimi szczepionkami, bo jesteście uparci dalej, tak teraz idą dalej i wejdą w wasz umysł. Wybito wam świadomość Boga, dlatego się boicie nieprawdopodobnie. Przyglądnijcie się w lustrze sobą, co wy wyrabiacie w swoich miastach i na wsiach. Z domów nie wychodzicie. Donosicie jeden na drugiego. Jakże może uczestnik mszy świętej, gdzie jest kilka osób więcej, dzwonić na policję i proboszcza karają? Do, doprowadzono nas do poziomu mniej niż zwierząt. I tak się nie uratujecie. Wszyscy pomrzecie. Tu tylko mi Bogu chodzi, a przez Niego i mnie, żebyście nie poszli w ręce szatana. Rozumiecie? Na tym to już oszustwo polega, że oddaje was dzisiaj Kościół uroczyście w ręce szatana. I to jest dramat. Bo Pan Jezus dzisiaj się pyta w orędziu w dwa tysiące jedenastym, gdzie są tłumy witające mnie w dzień mojego zmartwychwstania? To jeszcze w dwa tysiące jedenastym były miliony na ziemi polskiej, a dzisiaj? Pytam się was w imieniu Boga, gdzie są tłumy witające Boga Króla Zwycięzcę w dzień mojego sądu zmartwychwstania? Gdzie oni wszyscy są? Ci zdrajcy w dwa tysiące szesnastym umyli ręce i zablokowali na ziemi polskiej jakąkolwiek dalszą inicjatywę w ogłoszeniu Jezusa Królem Polski. Nie chcieli króla, mają dzisiaj wirusa. I jest pytanie, czy wymyślony, czy prawdziwy? Tym się już zajmie historia. Jedno jest pewne, że ta rewolta miesięczna położyła cały świat na łopatki. Jest pocieszające, że Bóg Ojciec, kiedy mówi zdanie, w następ- ten w Kościele liberalizm ma na celu ujednolicenie nauczania wszystkich religii, aby mogła powstać religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat. A Bóg mówi tak, a ja powiadam, ani jota w moim prawie nie może być zmieniona ani usunięta. Zostaliśmy zdradzeni przez Kościół w nasze największe święta.
Teraz już nastąpi podział w naszym społeczeństwie na ateistów i na wierzących. Pocieszę was, że będzie nas tylko garstka na tej drugiej stronie, a reszta opowie się przeciwko Bogu urzędowo i zgodnie z prawem.